Siema, z tej strony Assassin. Witam was w kolejnym odcinku ze Star Wars Battlefront. Dziś zagramy po stronie Imperium, a dokładniej Szturmowcem Cienia. Niedawno go odblokowałem, jest on bodajże dostępny do kupienia od rangi 50. Słuchajcie, Szturmowcy Cienia byli elitarnym szwadronem, który uczestniczył w galaktycznej wojnie domowej. Nosili czarne zbroje, tak jak tutaj widzicie, i korzystali z urządzeń maskujących oraz ciężkich blasterów T-21. Tą bronią sobie oczywiście zagramy. Ogólnym ich zadaniem było zachodzenie wroga z zaskoczenia. Takie, słuchajcie, sobie emotikony kupiłem. Bokser, zbyt proste. No i kciuk w górę już miałem. Dobra, wejdziemy sobie na chwileczkę w blastery. Tak oto się ciężki blaster T-21 prezentuje. Jest to potężny, ciężki blaster zadający ogromne obrażenia z dużych odległości. Jego jedyne minusy to niska szybkostrzelność i brak optyki. Czyli mamy również minusy, bo wiadomo, że najlepszej broni nie ma. Chciałem dzisiaj zagrać, słuchajcie, na Gwieździe Śmierci, bo zostały dodane nowe tryby, takie jak Pogoń za droidami oraz Ładunek. Może sobie ten weźmiemy. Byłem w ogóle, słuchajcie, na premierze Łotra 1. Znaczy nie do końca na premierze, to kilka dni po. I powiem wam, że to jest świetny film. Chyba najlepsza część Gwiezdnych Wojen. Jeżeli jeszcze nie byliście, to naprawdę polecam iść. Jest super. Lepszy, dużo lepszy od Przebudzenia Mocy. No dobra, ładunek, sektor zasilania. Fajnie, że właśnie tak jak chciałem wyszukało nam i jesteśmy po stronie Imperium. No dobra, poczekajmy chwileczkę, aż się załaduje.
Postaram się w ogóle aż do premiery Battlefronta 2 nagrywać właśnie filmiki z tych Star Warsów. Będzie to raczej teraz seria nieregularna, ale na pewno, tak jak mówię, będzie. No dobra. Ja sobie może tutaj zmienię, bo robiłem jedno wyzwanie, dlatego mam tutaj granat dymny oraz granat błyskowy. Chciałem sobie odblokować granat dioksisowy. Plecaka tutaj nie potrzebujemy, raczej weźmiemy może... Słuchajcie... Mina z potykaczem. Jest to silny ładunek wybuchowy z potykaczem w postaci laserowego promienia, którego przerwanie powoduje detonację. Ma też wbudowane urządzenie zakłócające skanery pobliskich wrogów. O! Zaczynajmy. Resp się resp. Uuu, już, już. Chodź tu, rebeliancie. Oczywiście cały czas tym blasterem T21 nie będę grał. Będę co jakiś czas sobie broń zmieniał. O, nasze czy nie? Ominę to lepiej. Chodź, chodź, kurde! Oni mają szybsze bronie. <coughs> Przepraszam. Mam cię! Oddany chleb. Dokładnie ten sam, co mnie zabił. Frajer dostał ode mnie. Idę po ten ładunek. Niestety widzę, przegrywamy, jest 6 do 4. A jakbym tutaj rozłożył? O! O, dobre! Poczekajmy sobie na pierwszego delikwenta. Już cię mam. On mnie też w zasadzie. Ale ważne, że go zdjąłem. Wow. Uciekam, uciekam. Walniemy tutaj. Minę. Żebyś się na to naciął. No kurde. Zobaczmy tak. Dużo w ogóle widzę na tej Gwieździe Śmierci gra właśnie tym szturmowcem cienia. Graczy. Co my tu mamy? Wieżyczka przeciwpiechotna. Jakbym ją tutaj postawił. O. Zginę czy nie, ale wieżyczka jest ustawiona. O. Ładnie. Dlaczego ona nie strzela? Strzelajże. Wow! Za dużo to mi ona nie daje. Jak nie zacznie strzelać.
Kuźwa, on rzucił imploderem. Ja myślałem, że to zwykły granat jest.
All right.
Łapka w górę.
That just happened.
<laughs> Fajnie to wygląda. Dobra, karta jest. Mogę sobie zaraz zmienić właśnie na ten granat dymny, to wam zaraz pokażę, jak on działa. Ale mi się na tyle dobrze gra tym blasterem, że chyba go na razie nie będę jednak zmieniał. No, niech się drzwi otworzą. Idzie ktoś od prawej. Wow, wow, wow. Dobra, załatwiony. Niech ten gościu podejdzie. On miał snajperkę na wyposażeniu. Właśnie, dlatego nie podchodził do mnie. Ale dla mnie i to lepiej. Rzucaj. Jest tam kto? Na wszelki wypadek mina podłożona. Podchodzimy, słuchajcie. Jest. Idę tą stroną. Weźmiemy sobie jedno dodatkowe użycie. Schowali się. Zarąbiście. Wow. Się tak nie rozpędzaj, rebeliancie. Co za koleś. 3 minuty pozostały, no i niestety, kurczę, wygrywają. Weszłem do serwera już zaczętego. No ale nic. Nie zawsze się wygrywa, jak to mówią. Wow, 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 wow. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj tutaj. Może w nie najlepszym miejscu tą wieżyczkę postawiłem, ale mam nadzieję, że kilku zdejmie. Rzucamy. Udław się tam, udław się. No! Brawo, nice. 10 do 7. Całkiem dobre staty jak na tą broń. Bo lekko się z niej nie strzela. Haha, sobie sam granat. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. O.
That just happened.
Czy tutaj... Dobra, to jest nasz. Osłonię go.
We have captured the cargo.
No jest do 3 do 7 jest. Jakby nie patrzeć. Ale nadal mamy tutaj w zasadzie bardzo trudno, bo wątpię, czy obejmiemy prowadzenie. Ale jeśli by tak się stało, to naprawdę nice. Dobra, biegnę. Raz kozie śmierć, na drugą stronę. Zapierdzielam. Go, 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 go. Jeszcze krążek sobie wezmę. Okej. Bomba zbliżeniowa. Postawmy sobie ją tu. Plecy. Surprise! Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No. Tak się kurczę robi. Wszyscy. Do domu. Do domu. Już was tu nie ma. Wow, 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 wow. Ostatni mnie zdjął. Ale prawie bym kurczę doszedł. Świetny jest ten blaster.
The rebels have secured their cargo.
A szczerze wam powiem, że wcześniej w zasadzie w ogóle go nie używałem. On nie, ja jego. 21 sekund do końca. Dawaj, dawaj. Shadow Trooper. Pomalutku, pomalutku. Spróbuję... Może nie, może tym razem tędy pójdźmy. Przegrana. No nic, słuchajcie. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Siema!